Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, ponieważ ja dosyć rzadko robię tego typu filmiki, ale ostatnio się uzbierało u mnie parę rzeczy, także stwierdziłam, że Wam je pokażę. Będą to i kosmetyki, ubrania, biżuteria, jakieś akcesoria, dodatki, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. I zapraszam Was do oglądania. Ja jestem ogromną fanką sklepu Yves Rocher, po prostu uwielbiam stamtąd kosmetyki, dlatego bardzo się cieszyłam, kiedy okazało się, że na swoje urodziny dostałam od nich kupon minus 40% na zakupy. No i oczywiście musiałam go zrealizować, dlatego jak byłam w Opolu, wybrałam się do tego sklepu i wybrałam sobie właśnie trzy kosmetyki. Pierwszy z nich jest to szampon odbudowujący z olejkiem jojoba do włosów suchych oraz kręconych. Ja ani takich, ani takich nie mam, ale ma przyjemny skład, nie zawiera silikonów, parabenów oraz barwników, także mam nadzieję, że będzie mi się go przyjemnie używać. I on kosztował 10 zł. Druga rzecz jest to taka woda do demakijażu twarzy i oczu z wyciągiem z bławatka. Ona ma taką fajną, żelową konsystencję i ona kosztuje chyba jakoś tak właśnie w okolicach 20 zł, a ja za nią dałam tylko dyszkę. I jeszcze za samo to, że się pojawiłam, dostałam w gratisie taki różany żel pod prysznic. W końcu stwierdziłam, że muszę przetestować szampon Batiste, ponieważ wszyscy go mają oprócz mnie i w Douglasie właśnie zakupiłam tą wersję oryginalną. No jak na razie użyłam go dwa razy. No jest całkiem spoko, nie bieli jakoś tak strasznie włosów, odświeża je, więc zobaczymy, jak będzie się sprawował dalej. Kosztował 16 zł, a ja jeszcze trafiłam na taką promocję, że gratisowo dostałam taką malutką wersję i to jest suchy szampon z dodatkiem lakieru. I ostatni kosmetyk, o którym chciałabym Wam powiedzieć, jest to puder ryżowy z Paese. Ja się do niego czaiłam już od dobrych paru miesięcy i tak stwierdziłam, że dobra Olka, masz urodziny, możesz sobie na coś takiego troszkę droższego pozwolić, bo on kosztuje 33 zł, więc no wiadomo, to nie są jakieś miliony, ale też nie jest to najtańsza cena. No i powiem Wam, że jak na razie sprawuje się całkiem nieźle, nieźle matuje, jakoś tam, wiecie, tą twarzyczkę przyozdabia, powiedzmy, nie wiem, czy puder transparentny może twarzyczkę przyozdabiać, no ale naprawdę jest całkiem niezły. No i będę go testować dalej, później może Wam zrobię jakąś osobną recenzję, jeżeli <laughs> będziecie chcieli. I on kosztował właśnie te 33 zł, tylko tutaj z jego właśnie dostępnością może być problem. Ja go kupiłam w drogerii Jasmine albo Jaśmin, bo ja nie wiem, czy to się czyta po angielsku, czy to się czyta po polsku i to jest Jaśmin, więc... Ale to nie jest dosyć popularna drogeria, więc raczej szukajcie tego pudru na internecie. Przyszło do mnie wczoraj zamówienie ze strony She-Bijou. Jest to strona, która zajmuje się robieniem biżuterii personalizowanej i ja zamówiłam sobie trzy bransoletki. Pierwsza z nich jest taka metalowa z napisem Uwierz w cuda. Druga Jest z metalową tabliczką, ale z czarnym paskiem, z takiej jakby muliny, coś w ten deseń. I tutaj pisze: sam decydujesz, ile jesteś wart. Oraz dla mojej przyjaciółki zamówiłam taką podobną jak ta poprzednia, ale z napisem każdy jest dla kogoś ważny. Powiem Wam, że mi ta biżuteria podoba się strasznie, naprawdę jest to prześliczne. Natomiast również dosyć drogie, ponieważ kosztuje od 20 do 60 zł, ale wydaje mi się, że jest to świetny pomysł na prezent dla kogoś, no i żeby tak, wiecie, wyrazić siebie na bransoletce poprzez słowa, naprawdę, <laughs> naprawdę super, bardzo mi się to podoba. I przechodzimy teraz do ubrań i jakichś tam jeszcze innych <laughs> rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o zakupy stacjonarne, to poczyniłam zakupy tylko jednej rzeczy, co jest dosyć dziwne, no ale tak się złożyło, że w ostatnim czasie niezbyt miałam właśnie ochotę na jakieś takie stacjonarne zakupy i jedynie będąc w Opolu na spotkaniu z widzami wpadłam do Reserved i kupiłam sobie taką bluzkę w paski z rękawkiem 3/4. Ja nie wiem, ja uwielbiam bluzki z tamtego sklepu. Dlaczego? To jest pytanie, ale po prostu kocham je. Są świetnie wykonane, mają fantastyczne jakieś takie wzory, no super. I ta koszulka kosztowała 30 zł na promocji. I teraz przechodzimy do zamówienia z Choies. Pierwsza rzecz jest to taka tunika sweterkowata z kołnierzykiem, z kotkiem w granatowych odcieniach, także fajna na takie bardziej eleganckie uroczystości. Miałam już ją raz na sobie, jest prześliczna, cudowna, słodka, także na pewno jeszcze wiele razy ją na siebie założę. Druga rzecz jest to plecaczek, który wielu z Was spodobał się w filmiku My Morning Routine. Tak, jest to taki plecaczek zwykły, taki skórkowy, natomiast dosyć mały, bo jak widać, no raczej za wiele rzeczy tutaj nie pomieścimy, ale telefon, chusteczki, portfel na pewno się zmieszczą, więc na pewno również ten plecaczek często będę nosić. I jeszcze tutaj dalej lecimy z ubraniami. Przyszedł do mnie sweterek taki szary z tygryskiem, powiedzmy, tak, powiedzmy, że to jest tygrysek. Sweterek jest taki troszkę, materiał, no jest taki sweterkowaty, tak wam to powiem, bardzo wiem, bardzo wam pomogłam. On tutaj z tyłu ma jeszcze tył tego tygryska, no ale jest przyjemny w dotyku, no jak to sweterek, sweterki wszyscy lubią, jest zima, trzeba swetry nosić. I jeszcze z takich drobiazgów przyszły do mnie trzy takie słodkie portfeliki. Jak wiecie, jestem ogromną kociarą i zamówiłam sobie trzy portfele. No te są dwa takie same, ponieważ ja myślałam, że jedno zamówienie się zgubiło z tym portfelem i zamówiłam sobie go przy kolejnym. A się okazało, że tamto zamówienie się nie zgubiło, tylko po prostu przyszło nieco spóźnione. Więc mam dwa takie same portfele, jeden taki Rudawy, także będę miała na jakieś tam prezenty, ale i również gdzieś tam na jakieś wycieczki, tak to nazwijmy. I jeszcze przyszła do mnie taka biżuteria. Pierwsza rzecz, jak ją otworzymy, o, to jest taka prześliczna bransoletka, taka, o Jezu, no jest cudowna, bardzo ładnie się błyszczy. I no nie wiem, wydaje mi się, że ona jest taka wytworna, taka delikatnie dziewczęco, kobieca. No, jest po prostu prześliczna i na pewno sami to potwierdzicie. I jeszcze przyszła do mnie druga bransoletka oraz pierścionek z takimi perełkami i kryształkiem. <laughs> Okej, przechodzimy teraz do takiego dosyć sporego zamówienia ze strony Dresslink. Ja zawsze myślałam, że ta firma jest taka, wiecie, niezbyt dobra jakościowo, że to jest wszystko takie tanie i później pewnie jak przyjdzie, to to będą takie szmatki. No ale stwierdziłam, że dobra, spróbujemy, bo w sumie było parę takich całkiem ładnych na zdjęciach rzeczy. No jak paczka przyszła, to się, moi drodzy, okazało, że te rzeczy wyglądają tak jak na zdjęciach i są naprawdę dobrej jakości. Bardzo się tym zdziwiłam. Ale zaraz Wam pokażę i sami się przekonacie. Mam to jeszcze wszystko w workach, mam nadzieję, że mnie słychać. Pierwsza rzecz jest to taka koszulka najzwyklejsza z przemięciutkiego materiału. Ja lubię takie różne odcienie bordo, jakieś takie czerwienie, jak widzę, tutaj bardziej Wam się pokazuje. No, jest na mnie dobra, co najważniejsze, także na pewno jutro czy tam pojutrze ją nałożę, bo strasznie mi się spodobała ta bluzeczka. Przyszedł do mnie jeszcze taki... Tak, Ola jakiś śmieciarz będzie workami rzucała. Druga rzecz jest to taki łososiowy sweterek, taki można by powiedzieć, że z koronki. Dziwna sprawa, że on właśnie jest jakby niezapinany, więc trzeba go jakoś tak nakładać przez głowę. No, jakoś tak dziwnie. Ale no całkiem ładny jest, będzie fajny na takie jakieś cieplejsze dni, typu wiosna, lato. No i na pewno trzeba coś pod niego założyć. Moja mama zamówiła sobie taką bluzeczkę z frędzelkami, ale jak się okazało, bluzka jest strasznie duża i tutaj zmieściłyby się dwie moje mamy. Także no niestety prezent się zbytnio nie udał. No ale na pewno coś tutaj z tym zrobimy, czy się komuś da, czy sprzeda. Jeszcze pomyślimy. I tutaj patrzcie, co ja mam. Takie słodkie jakieś śpioszki, czy co to jest. Ponieważ zostałam ciocią i stwierdziłam, że małemu Dudusiowi kupię jakiś taki prezent na powitanie jego życia.
na świecie. I to jest bardzo milusie w dotyku, więc mam nadzieję, że małemu Dudusiowi się spodoba. Tym bardziej, że patrzcie, nawet tutaj na stopach ma takie, nie wiem, czy to jakiś pies, czy królik. I tutaj zamówiłam sobie jeszcze taką bluzkę w paski. Oczywiście ja kocham paski, tylko na rękawach ma coś takiego dziwnego czerwonego, więc no nie wiem, jakoś tak będę może to ukrywać, bo w ogóle skąd to się to wzięło, do czego to pasuje. No ale ogólnie bluzka jest całkiem fajna, ma taki super rozciągliwy materiał, więc na pewno ja, gruba Ola, się w nią zmieszczę. <laughs> I jeszcze tutaj taki sweter. No, troszkę chyba na mnie za dużo, chociaż nie, będzie taki po prostu luźniejszy, kremowy, dziwnie wilgotny, ale jest ładny. I tutaj na lato będę miała crop top. Jest bardzo fajny, ponieważ ma wycięte tu ramiona, więc taki dosyć ekstrawagancki. Materiał jest dosyć taki cienki, więc na pewno nie będę się w tej bluzeczce gotować. I jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Pierwsza z nich jest to taka torebka w kolorze jakiejś takiej kawy, czy co to jest. Ja osobiście nie posiadam w chwili obecnej chyba właśnie takiej mniejszej torebki, więc stwierdziłam, że sobie zamówię. Naprawdę fajnie wykonana. Ona ma tutaj chyba pasek w środku, mam taką nadzieję. A jak się to otwieram? Tak, ma tutaj pasek i jeszcze jakiś papier. O, jeszcze drugi papier. <laughs> Także, o, już prawie taka, można powiedzieć, mała listonoszka. Mi się podoba. I ostatnia rzecz, zamówiłam sobie pędzle, które są niesamowicie ładną podróbką pędzli z Real Techniques. No powiem Wam, że w sumie nie sądziłam, że one będą aż takie ładne, te pędzle, ale powiem Wam, że wiecie, one kosztowały jakieś tam $5 czy ileś, a są nieźle wykonane, ponieważ jak je dotykałam, są bardzo mięciutkie i też włos jak na razie nie wypada. I tutaj są cztery pędzle do czego? Do podkładu, do pudru lub podkładu mineralnego, do ust albo jak tam coś szczegółowego chcecie zrobić przy oku i jeszcze do konturowania. I jeszcze mamy tutaj co? Aha, taką saszetkę na te pędzle. No więc fajnie będzie się je na pewno używać, ponieważ ja jestem posiadaczką tylko dwóch pędzli, więc troszkę bidnie. Ale mam nadzieję, że teraz te również będą się częściej w moich filmach pojawiać. I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie i tak dalej, i tak dalej. I co? Widzimy się niedługo. Cześć! <laughs>